Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj kruche i delikatne ciasteczka maślane. To chyba najprostsze na świecie ciasteczka, robi się je błyskawicznie i znikają także błyskawicznie. Z tej ilości ciasta, którą zazwyczaj robię, wychodzi jakieś 60 ciasteczek, które praktycznie jednego dnia potrafią zniknąć ze stołu i przejść do krainy wspomnień. Bardzo smacznych wspomnień zresztą. Przepis i składniki na nie podaję na www.skutecznie.tv, gdzie serdecznie zapraszam, a za chwileczkę pokażę, jak je przyrządzam. Polecam, bo są naprawdę cudownie kruche i mało kto potrafi im się oprzeć. Zapraszam.
Ja przygotuję te ciasteczka z połowy składników, ale pełne proporcje podaję na stronie gotuj.skutecznie.tv, gdzie spokojnie można zerknąć po przepis i podpatrzeć. Zatem biorę pół kostki masła, ono musi być bardzo miękkie, więc albo wyjmę je odpowiednio wcześniej z lodówki i zostawię w temperaturze pokojowej, albo po prostu bardzo krótko podgrzeję je w mikrofali. I ja tak właśnie zrobię, bo moje nie jest zbyt miękkie. Troszkę za bardzo je przygrzałam, zaczęło się topić, ale to nie szkodzi. W całości jest już bardzo miękki i właśnie do takiego miękkiego masła jak tutaj zdążamy. Przekładam je teraz do miski. Ja przygotowuję te ciasteczka z połowy ilości. Normalnie wzięłabym całą kostkę masła i teraz dodałabym 6 łyżek cukru pudru, ale dodaję połowę. I cukier ucieram z masłem. Dodaję kilka kropli aromatu do ciast. To może być aromat waniliowy, śmietankowy. Ja dodaję śmietankowy, bo do ciasteczek maślanych jakoś bardziej mi pasuje. I na koniec dosypuję mąkę. Przy normalnych proporcjach 300 gram, w moim przypadku 150. Teraz ucieram całość na gładkie, ciasteczkowe ciasto. I gotowe. Ciasto ma taką bardzo miękką i delikatną konsystencję, dość ładnie się lepi. I teraz będę z niego formować kuleczki i wykładać na blachę. Ciasteczka wykładam na wyłożoną papierem blachę do pieczenia i formuję dowolne kształty. Ja to robię w ten sposób, że nabieram małą porcję ciasta, taką wielkości może orzecha laskowego, i formuję takie małe, podłużne ciasteczka.
I gotowe. Z pełnej ilości ciasta wychodzi około 60 ciasteczek, więc jak łatwo policzyć, tutaj wyszło ich około 30, w moim przypadku 29. I teraz każdy z nich spłaszczam trzonkiem łyżeczki. Dzięki temu są bardziej płaskie i mają taki odciśnięty, charakterystyczny wzorek. Tak przygotowane ciasteczka wsuwam teraz do nagrzanego do 180 stopni Celsjusza piekarnika
i piekę na trzeciej półce od dołu przez jakieś 15-20 minut, aż ciasteczka będą złociste i upieczone.
Po upieczeniu zostawiam do wystygnięcia. I kiedy tylko wystygną, są praktycznie gotowe do podania. Wykładam na talerz i od razu podaję, a one znikają ze stołu naprawdę w tempie błyskawicznym, bo są cudownie maślane, kruchutkie, niezwykle delikatne i wspaniale smakują do kawy bądź kubka gorącej herbaty. Tak wyglądają po przełamaniu. I naprawdę zachęcam, aby je upiec, bo nie tylko proste, ale bardzo smaczne. Polecam.